Dzisiejsza nasza uroczystość, nasza modlitwa i nasze przejście ulicami naszego piękniejącego miasta pięknieje coraz bardziej właśnie widokiem ludzi modlących się. Jestem wam za to wdzięczny i tym matkom, i babciom, i ojcom, wszystkim, którzy i te dzieci zaprawiają, i temu Panu Jezusowi podprowadzają tę nadzieję Kościoła, Ojczyzny naszej, właśnie bliżej pod te promienie błogosławiące Najświętszego Sakramentu. Potrzebne są takie uroczystości, potrzebne są takie modlitwy wspólne, gromkie, żebyśmy sobie zdawali sprawę z tego, że za wiarę, za Kościół jesteśmy odpowiedzialni wszyscy. Myślę, że też warto pamiętać, że im bliżej jesteśmy Chrystusa, im bliżej z Nim się jednoczymy, im bliżej myślimy tak jak On, im pełniej myślimy tak jak On, tym bliżej jesteśmy centrum Kościoła. I tym lepiej, mądrzej, głębiej oceniamy rzeczywistość, w której żyjemy. A ta rzeczywistość, jak wiemy, Jest taka, jaka jest i trzeba, żeby ona była napełniona łaską Chrystusa. Myślę, że ta nasza obecność też mówi, że Chrystus ma prawo obywatelstwa na naszej ziemi. Ma prawo obywatelstwa w sercu każdego człowieka. Że jeśli kultura ludzka, jeśli kultura narodu naszego ma się rozwijać, to nie możemy sobie pozwalać na barbarzyństwo w zachowaniu, na barbarzyństwo w nienawiści do drugiego człowieka, którym promieniują niekiedy ludzie zbytnio wpatrzeni w siebie, w swoją karierę, różnorodną karierę. Naszym przykładem jest właśnie Chrystus, pokorny, który stał się człowiekiem, stał się chlebem anielskim, ciało swoje jako pokarm nam zostawił. To jest nasza siła, nasza nadzieja. A więc nasza modlitwa, nasze wynagrodzenie, nasza wspólna manifestacja wiary jest potrzebna, żebyśmy mogli powiedzieć, że chcemy, żeby Chrystus był obecny wśród nas i zwycięstwo jest po Jego stronie, bo On jest z nami. Z tamtej strony są nieprzyjaciele Chrystusa, więc wiemy, spod jakiego sztandaru.
En Pujilí, la ciudad donde Monseñor Néstor y yo somos originarios, hay 4 obispos de ahí, de ese pueblo pequeño. En Pujilí se celebra de una manera especial la fiesta del Corpus.
W moim mieście, z którego pochodzę, z którego pochodzą też cztery biskupi, właśnie odprawiamy z wielką miłością uroczystość Bożego Ciała.
La parte folclórica está representada por los indígenas, los pueblos primitivos, que bailan haciendo brillar sus espejos, representando al sol.
Część folklorystyczna jest przedstawiana albo celebrowana przez Indian, którzy z takimi lustereczkami właśnie tańczą, w jakiś sposób odbijając światło od słońca.
Dios, fuente de nuestro ser, nos reveló en el Génesis que somos sus criaturas.
Bóg, źródło naszego bytu, objawił nam w Księdze Rodzaju, że będąc Jego stworzeniem, jesteśmy Jego obrazem i podobieństwem.
Siendo sus criaturas, somos su imagen y semejanza.
Jesteśmy Jego podobieństwem i Jego obrazem.
Tenemos vida en la medida en que estemos cercanos a Él, que es la fuente de nuestro ser.
Posiadamy życie na tyle, na ile jesteśmy bliscy Jemu, który jest źródłem życia.
Y somos buenos en la medida en que nos asemejamos a Dios.
Jesteśmy też dobrzy na tyle, na ile upodabniamy się do Boga.
¿Quién es Dios? ¿Quién es Dios?
Kim jest Bóg?
Jesús nos revela que Dios es una comunidad, una familia de amor formada por el Padre, el Hijo y el Espíritu Santo.
Jezus objawia nam, że Bóg jest wspólnotą, rodziną miłości Ojca, Syna i Ducha Świętego.
Lo opuesto a Dios, lo que nos aleja de Dios y de sus criaturas es el desamor.
Brak miłości, egoizm, który nazywamy grzechem, są przeciwne Bogu i oddalają nas od Niego.
El desamor, o sea, el egoísmo que llamamos pecado. El egoísmo es pecado. Ese es el pecado que nos conduce al aislamiento y a la muerte.
Egoizm jest grzechem, oddala nas od Boga i prowadzi do izolacji i śmierci.
Jesucristo ha tomado en su yo, en su persona de Hijo de Dios, la humanidad.
Jezus Chrystus przyjął w swoim ja, Syna Bożego, całą ludzkość.
Pero Él, teniendo un yo infinito, ha tomado toda la humanidad de todos los pueblos y de todos los tiempos.
Przyjął w swoim ja całą ludzkość, wszystkich narodów i czasów.
Esta humanidad estaba torcida, estaba encerrada por el egoísmo.
Tą właśnie ludzkość, jakby chorą, skrzywioną przez egoizm.
Jesucristo, muriendo en la cruz, en el árbol de la cruz y resucitando,
Jezus, umierając na krzyżu i zmartwychwstając,
abrió esta humanidad encerrada a la comunidad de vida.
otworzył właśnie tą ludzkość na braterstwo życia.
La palabra de Dios afirma con insistencia que el encuentro con Cristo es inseparable del encuentro con los hermanos.
Słowo Boże potwierdza z naciskiem, że spotkanie z Chrystusem jest nierozdzielne od spotkania z braćmi.
Como sabemos, el primer encuentro de vida se realiza en el bautismo.
To pierwsze spotkanie życia odbywa się w czasie Chrztu Świętego.
Para hacernos vislumbrar lo que es el bautismo, Jesús se compara con el tronco y a nosotros nos compara con sus ramas.
Aby wyjaśnić nam, czym jest chrzest, Jezus używa porównania siebie do winnego krzewu, a nas do ratorośli.
La savia del tronco une a las ramas al tronco y une las ramas entre sí.
Soki krzewu łączą ratorośle z krzewem i ratorośle między sobą.
La unión que Jesús rehace con la comunicación de su vida no es una unión meramente jurídica.
Jedność, którą Jezus przywraca przez przekazanie swojego życia, nie jest tylko jednością zewnętrzną, jurydyczną.
Es una unión que transforma nuestro mismo ser.
Jest to jedność, która przemienia nasz byt.
Gracias a ustedes, que el Señor los bendiga.
Dziękuję wam wszystkim, niech Pan Bóg wam błogosławi.